Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś recenzja serialu. Dawno nie było filmu. No nie wiem, może coś się w marcu obejrzy. W każdym razie dziś serial Matka. Serial, który swoją premierę będzie miał w Polsacie od poniedziałku 27 lutego. Także jeśli ta moja dzisiejsza paplanina Was zachęci, to mam nadzieję, że go obejrzycie, bo naprawdę warto. Wyśmienita obsada, ciekawa historia, dużo psychologii, bardzo ciężki klimat, bym powiedziała. Na pewno nie jest to produkcja na wyluzowanie po ciężkim dniu. Raczej dosyć mocno dotyka człowieka, uderza w takie czułe punkty. O tym więcej później. Zapraszam. Tradycyjnie zaczynamy od fabuły. Może najpierw w skrócie Wam opowiem, o czym serial Matka w ogóle jest. Mamy dziennikarkę śledczą Agnieszkę, która za sprawą pewnego anonimu powraca do zabójstwa sprzed lat. Kontaktuje się z nią więzień, którego pomogła skazać za właśnie to zabójstwo i ta zbrodnia była powiązana ze śmiercią jej syna. W związku z tym nasza bohaterka zaczyna swoje własne śledztwo, chce odkryć tajemnicę śmierci swojego dziecka. To tak w skrócie. W skrócie, ponieważ ten serial to nie tylko zagadka taka kryminalna, policyjna, dziennikarska, ale też i przede wszystkim to jest serial o rodzinie, na pozór idealnej, w środku się tam kotłuje nieźle. Jak wspominałam we wstępie, klimat serialu jest dosyć ciężki, ponieważ porusza on trudne tematy, przede wszystkim ta trauma rodzinna, śmierć syna i to śmierć w wyniku samobójstwa. Chłopak się powiesił. Też można dostrzec coś w rodzaju traumy pokoleniowej, gdzie matka była zdradzana i było to zamiatane pod dywan i jedna z córek, siostra głównej bohaterki, cały czas podejrzewa o zdradę swojego męża. Słusznie podejrzewa, ale w troszkę innym wymiarze to się wydarzyło. Wspominałam, to samobójstwo jest bardzo, bardzo trudnym tematem. Do tych scen wracamy kilka razy w ciągu całego serialu, więc naprawdę trzeba mieć mocne nerwy. No i pedofilia. Pedofilia to jest taki główny wątek obok tej traumy. No to się wszystko ze sobą łączy, wszystko jest powiązane. Mogę powiedzieć, że ta fabuła ma ręce i nogi. Tak? Nic tu nie jest przypadkowe i fantastycznie się to ogląda. Pewnie właśnie dlatego. Tutaj jak mówię o tej pedofilii, jeszcze chciałam wspomnieć, że taką moją pierwszą myślą było, że oczywiście był ksiądz. Tak sobie, już tak sobie myślę, no tak, wiadomo, ksiądz pedofil, jakie to oczywiste. No na szczęście nie, na szczęście pokazano, że pedofilem może być ktoś z pozoru mniej społecznie podejrzewany, ktoś bliski, krótko mówiąc. Ja wam chyba zdradzę, kto się tam okaże.
No ale dobra, to jeszcze zobaczę. Za fabułę 1 punkt. Zapewne jeszcze to powtórzę, ale Matka to jest serial, który łamie stereotypy. Totalnie. Już wspominałam o księdzu niepedofilu, ale to nie jest wszystko. Główna bohaterka oczywiście jest jednym z największych plusów tego serialu. Właśnie dlatego, że moim zdaniem, myślę, że nie tylko moim, jest to bohaterka negatywna. Bo główni bohaterowie zazwyczaj w serialach są pozytywni, nawet jeśli robią coś złego, to im się dużo wybacza. Niewiele widziałam produkcji, w których tak totalnie wprost nam się pokazuje negatywną postać jako protagonistę. Więc za to niewątpliwie plus dla matki, ponieważ Agnieszka jest w traumie i oczywiście to ją w jakiś sposób usprawiedliwia. Znaczy wiele jej decyzji, wyborów to usprawiedliwia. No, chce się dowiedzieć, co się stało z jej dzieckiem, szuka, sprawdza, chce ukarać winnych, ale ona w tym wszystkim tak naprawdę myśli wyłącznie o sobie, o swoim bólu, o swojej traumie. Nie bierze pod uwagę totalnie, że ma jeszcze jedno dziecko, które też jej bardzo potrzebuje. Ma pasierbicę, ma męża. O nim za chwilę powiem. Też postać warta uwagi. Jednak wracając, Agnieszka jest straszną egoistką, która nie cofa się absolutnie przed niczym. Zobaczycie, że przed niczym, aby osiągnąć swój cel. No i zapewne przyjdzie jej za to słono zapłacić. Z tego serialu też właśnie płynie morał, że kara może przyjść i to dość niespodziewanie jednak. Nie wszystkie jej zachowania można wytłumaczyć traumą. Zdradzenie męża, no takiego męża, sorry, traumą nie wytłumaczymy. Mnie chyba najbardziej poruszyło jej zachowanie względem rodziny, tej, którą stworzyła, która została, która jest żywa. O, może tak bym powiedziała. Tylko że dla niej to się totalnie nie liczy. Ją nie obchodzi, co się stanie z jej dzieckiem, kiedy ona wymierzy tą sprawiedliwość. Generalnie ma w nosie wszystko i wszystkich, tylko liczy się zemsta, bo nie sądzę, żeby to był taki typ kobiety, dla której liczyła się wyłącznie praca i te dzieci były jakby na jakimś dalekim, dalekim planie. Ciężko byłoby wysnuć taki wniosek z faktów, które mamy gdzieś podane w serialu. Także na pewno plus za tą główną negatywną bohaterkę. Kolejny plus za postać męża, również przedstawiony niestereotypowo. Może nie idealny, bo w pracy idealny nie był. Miał swoje wady, miał swoje za uszami, ale jako mąż i ojciec myślę, że spokojnie można go określić mianem bardzo, bardzo dobrego w tych właśnie rolach społecznych. Gość się absolutnie poświęca. Poświęca swoją karierę po to, żeby żona miała spokój, żeby wróciła do normy po śmierci syna z pierwszego związku, tak? Bo my tutaj mamy też duży wątek rodziny patchworkowej.
Tak, bo on ma córkę z poprzedniego związku, oni mają razem dziecko i jeszcze był syn jej, który zmarł i ta rodzina jakoś sobie żyła i jakoś sobie radziła. Tam pada zdanie, cała ta rodzina to jedno wielkie udawanie, ale myślę, że to nie do końca tak było. Jacek się totalnie poświęca, totalnie oddaje się rodzinie, podczas gdy jego żona, delikatnie mówiąc, średnio uwzględnia go w swoim życiu. No, jedna z moich ulubionych postaci. Kolejna postać łamiąca stereotypy to Szymon, czyli strażak, który jest mężem siostry głównej bohaterki. Wiecznie podejrzewany o zdrady, robił dużo gorsze rzeczy niż wyobrażała to sobie jego żona. Żałuję, że tej postaci było tak mało. Ja wiem, że Agnieszka to główna bohaterka, natomiast sądzę, że przydałoby się więcej przeszłości Szymona, jego historii, z czego wynikały te rzeczy, które się okazały. Dlaczego nic z tym nie robił? To był strażak, nie głupi facet przecież. Jak on w ogóle żył z tym, co się wydarzyło? No szkoda, że takich kwestii nie poruszono. Natomiast rozumiem dlaczego. Moim zdaniem i tak to był mega odważny wątek. I fajnie, że sięgnięto po ten temat, bo mimo wszystko pedofilia to jest jednak ciągle temat tabu. 1 na 1 zaskoczenie, nie? Sama historia, sami bohaterowie są turbo ważnymi elementami układanki, ale całości jeszcze nie czynią. Żeby to wszystko grało, trzeba te postacie jeszcze dobrze obsadzić. Tutaj wyszło znakomicie. Były twarze, które widziałam po raz pierwszy, były twarze, które są już dość mocno ograne, ale właśnie dlatego, że to chodzące marki, jest to ogromnym atutem Matki. Olga Bołądź, Łukasz Simlat, Mateusz Janicki, Małgorzata Pieczyńska, która mnie osobiście dosyć irytuje, ale tutaj wypadła całkiem nieźle. Młodzi aktorzy, bardzo duże wątki tak naprawdę, też sobie super poradzili. Chociaż nazwisk nie przytoczę, wybaczcie. I to nie były stereotypowe role, takie jakie zazwyczaj gdzieś tam mamy okazję oglądać. Myślę, że w tym serialu właśnie ci bohaterowie nie wpisywali się w schematy. Matka jest jednym wielkim wyjściem poza schemat. I w obsadzie też to widać. 1 na 1. Przechodząc do realizacji, powiem Wam, że ja zupełnie nie wiedziałam, jak ten serial wygląda. To znaczy, zobaczyłam, że jest Mateusz Janicki w obsadzie, zobaczyłam, że temat traumy, który mnie interesuje, I idę w to. Jakoś nie szukałam za bardzo opisów, nie wiedziałam, z czym się je ten serial do końca, bo byłam przekonana, że on będzie miał taką budowę jak, nie wiem, Prawo Agaty, Na dobre i na złe, coś takiego, że mamy dziennikarkę śledczą, która w każdym odcinku rozwiązuje jakąś inną sprawę i gdzieś tam w tle toczy się wątek tej jej traumy, śmierci syna i tak dalej. Natomiast tu się okazało, że to jest główny wątek, że tak naprawdę nie mamy żadnych innych spraw. Mnie to bardzo zaskoczyło, bardzo pozytywnie. Jeśli chodzi o taką typową ocenę realizacji, to ja byłam zachwycona. Naprawdę, montaż wyśmienity, retrospekcje, przejścia, taki dynamizm. Muzyka, która była dopełnieniem scen, absolutnie nie przeszkadzała w ich odbiorze. Twórcy mieli ciekawy pomysł na czołówkę, muszę to pochwalić. Klimat może nie był aż tak mroczny jak w Wotum Nieufności, jednak był ciężki. Pewnie właśnie przez tematykę, przez sposób montażu, sposób prowadzenia akcji. Ogólna refleksja jest na pewno taka, że ostatnio mam wrażenie, twórcy seriali nie żałują pieniędzy. Wszystko jest dopracowane i myślę, że serialowi giganci z zagranicy by się nie powstydzili tego poziomu. 1 na 1. Moje ogólne wrażenie jest turbo pozytywne. Kolejny serial Polsatu, którym jestem absolutnie zachwycona. Tam była akcja, dużo psychologii, dużo trudnych tematów, niejednoznaczni bohaterowie, ciekawi bohaterowie przede wszystkim, fantastyczna obsada, to wszystko tworzyło tak fajną całość, że ja bym chętnie obejrzała ten serial jeszcze raz. No on był sztosem, co tu dużo gadać. Chociaż nie, mogę się przyczepić do finału, ale też rozumiem, że twórcy nie byli do końca pewni, jak to się przyjmie, jak to się potoczy i chcieli sobie jakąś furtkę na ten drugi sezon zostawić. Ja lubię otwarte zakończenia, każdy może sobie dopowiedzieć, co tam chce, więc mam nadzieję, że tak zostaniemy, że nie będzie drugiego sezonu, bo z jednej strony jestem bardzo ciekawa, co by tam mogło być, ale z drugiej wiem, jak przeciąganie seriali się kończy nie najlepiej, więc może lepiej to zostawić, bo to był dobry, naprawdę dobry serial. Ogólne wrażenie 1 na 1. Podsumowując, serial Matka oceniam na 5 i bardzo, bardzo Wam polecam jego obejrzenie. Mi zajęło 2 dni, 8 odcinków, niewiele, ale historia w miarę spójna, świetnie pokazana, super zrobiona i myślę, że taką główną zaletą serialu jest to, że naprawdę łamie on wiele stereotypów, które gdzieś w tych naszych produkcjach mogliśmy przez lata spotkać. Tak więc Matkę polecam Waszej uwadze. Polecam też Waszej uwadze mój profil na Instagramie, Turbowrażliwa. Zachęcam do śledzenia mnie tutaj, do zasubskrybowania kanału i do usłyszenia w kolejnym odcinku.